Cześć, z tej strony Krzysiek Lis z Domowego Survivalu. Kiedyś pod którymś filmem ktoś z Was zostawił komentarz w stylu: o panie Krzyśku, ale ten ryż, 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 we wszystkich filmach ryż, czemu ryż, czemu ryż? I pomyślałem sobie, że może warto właśnie nakręcić film o tym, dlaczego warto mieć ryż w zapasach żywności. I oto właśnie ten film. Oto sześć powodów, dla których warto jest mieć ryż w swoim zapasie żywności. Zapraszam! Punkt pierwszy. Ryż jest bardzo tani, bardzo łatwo dostępny, bardzo kaloryczny, a to oznacza, że jest prawie idealnym produktem do zapasu żywności. Jeśli chcemy mieć dużo kalorii, to ryż jest świetnym rozwiązaniem, bo jest tani, łatwo dostępny i kaloryczny. Ryż wytrzymuje bardzo długo, ma bardzo długi termin przydatności do spożycia. Co więcej, był kiedyś taki pomysł chyba Komisji Europejskiej, żeby w ogóle z produktów typu ryż, makaron, cukier usunąć umieszczony na opakowaniach termin przydatności do spożycia, żeby ludzie tej żywności nie wyrzucali po terminie. I to jest argument, żeby ten ryż trzymać w zapasach. Druga rzecz. Ryż do przechowywania nie wymaga warunków chłodniczych, a to jest bardzo korzystne z punktu widzenia czegoś, co mamy mieć w zapasach żywności, bo nie musimy go trzymać w spiżarni, w piwnicy czy właśnie w lodówce, w chłodni. Po prostu wystarczy ten ryż trzymać na półce w kuchni, w temperaturze pokojowej. Oczywiście lepiej jest go z oryginalnego opakowania przesypać, zwłaszcza jeśli jest papierowe, przesypać do jakiegoś wiaderka, czy do słoika, czy do butelki plastikowej, zakręcić szczelnie, zabezpieczając w ten sposób przed działaniem wilgoci i szkodników. Po trzecie, ryż można bardzo szybko, łatwo i zużywając dosyć niedużo energii zagotować częściowo pod pierzyną, to znaczy gotujemy wodę z ryżem, doprowadzamy ją do wrzenia, gotujemy chwilę, później zawijamy w gazety, w koce, pakujemy pod pierzynę i tam sobie spokojnie ten ryż się dogotuje. Dzięki temu oszczędzamy dużą ilość energii, która w przeciwnym wypadku byłaby nam potrzebna do utrzymania tej wysokiej temperatury w garnku podczas gotowania. Wiadomo, w trudnych czasach paliwo, czy to pod postacią gazu, czy, czy drewna do kuchenki, może być bardzo cenne i trudno dostępne. Kolejna rzecz. Ryż można także podać osobom, które mają jakieś problemy żołądkowe albo nie radzą sobie z normalnym jedzeniem. Kleik ryżowy można podać czy to dziecku, czy to jakiejś osobie starszej, czy komuś, kto ma problemy rozstrój żołądka. Z ryżu można również zrobić wino, a później to wino przepędzić na bimber, a bimber spirytus alkohol w trudnych czasach może być bardzo wartościowy, bo ma całą masę zastosowań. I ostatnia rzecz. Wreszcie ryż można zmielić na mąkę i z tej mąki ryżowej można później coś zrobić, czy można ją dodać do pieczywa, do ciasta jakiegoś, czy na przykład można z niej zrobić makaron. Wiadomo, że zapas żywności nie może składać się wyłącznie z ryżu, ale ryż może z powodzeniem być właśnie tego zapasu fundamentem. I oczywiście w trudnych czasach lepiej jeść bardziej wartościowe produkty spożywcze niż tylko ryż. Natomiast ja jestem zdania, że lepiej mieć w razie głodu ryż, który będziemy uzupełniać na przykład jakimiś owocami znalezionymi w lesie, czy nawet trawą zerwaną na trawniku pod blokiem, niż tylko jeść samą tę trawę, nie mając ryżu. Nie trzeba trzymać ryżu w lodówce. Znowu muchy mnie gryzą.